Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam do poćwiczenia słów dotyczących rzeczy ze sklepu papierniczego. To są rzeczy, których wszyscy używamy, mniej lub bardziej. Ja w sklepie papierniczym uwielbiam być, patrzeć się na te wszystkie karteluszki, na długopisy, na pióra i w ogóle. No dobra, nie przedłużając, przedstawię się jeszcze tym osobom, które mnie nie znają. Nazywam się Monika Gaweł, jestem neurologopedą i pracuję zdalnie. Kontakt do mnie to SMS pod numer 502 892 176. <clears throat> Coś mnie gardło łapie, za dużo gadam. Ok, przechodzimy do tematu. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Na samej górze będziemy mieć oczywiście długopisy. Spróbujmy. Długopisy. Na samej górze są długopisy. A spróbujmy razem powiedzieć takie zdanie. Daj mi długopis. Daj mi długopis. Jeszcze raz. Daj mi długopis. Daj mi długopis. I ostatnia próba. Daj mi długopis. Obok umieściłam pióra. Dajcie znać w komentarzu, kto pisze piórem. Ja dostałam pióro na któreś to urodziny. Mam je do tej pory, choć już jest ohoho wiekowe, ma ponad 10 lat i zakochałam się w pisaniu piórem. Ale niestety trzeba wiedzieć, że pióro trzymamy w ten sposób, w jakimś koszyczku, bo pióro lubi wyciec, atrament wyparować. No, jest trochę kłopotliwe, ale i tak je kocham. O, tu jest to moje wiekowe pióro, które dostałam. Już troszkę nadszarpnięte zębem czasu. Dajcie znać w komentarzach albo łapka w górę, kto lubi pióra. Ok, czyli tutaj na górnej półce były długopisy.
A żeby coś napisać, to jeszcze nam się przyda zeszyt. Na górze był długopis, a na dole jest zeszyt. Te dwie rzeczy sprawiają, że możemy coś napisać. Jeszcze raz. Na górze był długopis, na dole mamy zeszyt i w zeszycie możemy coś napisać. Wiecie, co mi się jeszcze przydaje? Taśma. Taśma mi się przydaje. I przydaje mi się klej, ale oczywiście tutaj go nie mam. Muszę to dorobić. Czyli tak, w domu przydaje się też taśma. W domu przydaje się taśma. W domu przydaje się taśma. Ciekawa jestem, czy tą taśmę zębami, czy jednak nożyczkami. Ja staram się być kulturalna i używam nożyczek. Myślę, że wy też. Także taśma i nożyczki. W domu przydaje się taśma i nożyczki. W domu przydaje się taśma i nożyczki. Ok, nożyczki tutaj są na tej dolnej półce, także mamy. Nie wiem, czy jest sens wprowadzać więcej słów, żebyście mogli poćwiczyć mało, ale solidnie. Także może tutaj zakończymy na tym naukę słów. Spróbujmy zrobić trochę neurogimnastyki. Dajemy kciuk, a potem mały palec. Kciuk, mały palec.
I coraz szybciej. Dobra. Nie będę się już popisywać. Włącz filmik jeszcze wielokrotnie. No i co? Widzimy się w kolejny poniedziałek. Dajcie znać w komentarzu, jaka pogoda i czy lubicie pióra. Do zobaczenia. Pa, pa!